Witajcie w kolejnych warsztatach cukierniczych. Przygotujemy razem klasyczne cynamonowe bułeczki, czyli cynamonki. Zapraszam. Do przygotowania naszych cynamonków będziemy potrzebowali 600 g mąki pszennej. Tutaj z tego, co zauważyłam na opakowaniu, jest to typ 405. 40 g świeżych drożdży lub 20 g suszonych drożdży, jeżeli nie macie świeżych. 2 jaja, 100 g cukru, 125 g masła i 250 ml, czyli szklanka letniego mleka. Ja sobie już je troszeczkę podgrzałam, żeby było ciepłe. Więc zaczniemy sobie od przygotowania rozczynu. Ja robię to w ten sposób, że do tej tutaj zlewki z mlekiem dodaję drożdże. Mleko jest oczywiście takie letnie. Dodaję też łyżkę cukru i łyżkę mąki. Z tych ilości tutaj wcześniej odważonych. Mieszam to tutaj do rozpuszczenia się tak naprawdę drożdży. Ma to na celu przede wszystkim pobudzenie drożdży do tego, żeby się tak aktywizowały. Pomoże nam to później, żeby nasze cynamonki ładnie wyrosły. Jak już te drożdże się nam rozpuszczą, to i tak odstawimy sobie na około 15 minut. One mają dosłownie tak ruszyć, podnieść się, zacząć pracować. Dobrze. I w tym czasie możemy rozpuścić nasze masło. Ja to robię w mikrofali, tak żeby tylko było rozpuszczone. Nie ma być jakieś tam podgrzane mocno, tylko rozpuszczone. Dobrze? Więc zaczniemy ugniatać nasze ciasto. Ja sobie na początek jeszcze do mąki pszennej dorzucę odrobinkę soli. To jest taka dosłownie szczypta. Mąka wcześniej była przesiana, oczywiście. Dodaję cukier. I tak zrobię sobie takie tutaj miejsce, ponieważ wleję sobie nasz rozczyn. Widać, że on tutaj wytworzyła się taka pianka. Drożdże zaczęły pracować, czyli się rozmnażać w tym momencie, bo jeszcze go nie przykrywaliśmy ściereczką. I wleję sobie wszystko tutaj. Wybijamy jajka. Dobrze. I zagniatamy ciasto. Powolutku. Można to zrobić na początku szpatułą. Ja osobiście lubię ugniatać ręcznie, więc od początku zawsze to robię ręcznie. Póki co jeszcze masła nie dodajemy. Masło dodamy już na sam koniec. Zaraz Wam pokażę. Dobra, to jest taki moment, kiedy już widzimy, że jest sztywne. I dodajemy masło.
Ok, ciasto jest gotowe. Przykrywamy je teraz ściereczką i odstawiamy do wyrośnięcia tak na półtorej około godziny. Dobrze, przygotujemy sobie teraz taką pastę cynamonową do naszych cynamonków, żeby je wypełnić od środka. Ja tutaj sobie przygotowałam 120 g rozpuszczonego już masła wcześniej w mikrofali, 200 g cukru i jedno opakowanie cynamonu. Zrobimy to tak, że do rozpuszczonego masła dodamy sobie najpierw cały cukier, bardzo, bardzo proste. Lekko przemieszam i dodajemy cynamon. Przemieszam. To się nam tak zaraz zagęści mocno. Tutaj nic się nie ma rozpuszczać, ma się po prostu to wszystko wymieszać. Odstawiamy to i za chwilkę będziemy smarować nimi nasze cynamonki. Dobrze, nasze ciasto już tutaj wyrosło dwukrotnie praktycznie, więc ja sobie je przerzucę na stolnicę i będziemy teraz zagniatać, po to, żeby pozbyć się tych pęcherzyków powietrza. To się profesjonalnie nazywa przebijaniem ciasta. Będziemy później zmuszać te drożdże, żeby ponownie nam tutaj zafermentowały, wytworzyły pęcherzyki powietrza, ale to w następnym etapie. To przebijanie daje nam taką fajną cechę, że porowatość naszego pieczywa, bułek jest taka bardzo wyrównana. Gdybyśmy teraz włożyli to ciasto do pieca, to mielibyśmy bardzo różnorodne pęcherzyki, od małych do dużych. A tak w taki sposób będziemy mieli taką fajną, uśrednioną jednolitość. Przedzielam to ciasto na pół, ponieważ mi się tutaj całość nie zmieści na stolnicy zwyczajnie. I będziemy wałkować. Wałkujemy na taki prostokąt. Będzie to ważne z punktu widzenia tego, że później będziemy zwijać ten prostokąt. Ma to ciasto być dość cienkie. Ciasto mamy rozwałkowane, to jest grubość tak około pół centymetra, może troszeczkę więcej. Teraz sobie jeszcze przemieszam to nasze nadzienie, naszą pastę. I ja ze względu na to, że połowę ciasta tutaj wałkowałam, to połowę tej pasty wyrzucam na powierzchnię ciasta. Rozsmarowuję.
Gdy już nasza pasta jest rozsmarowana, teraz będziemy zawijać cynamonki. Ja sobie zaczynam tak, że podważam sobie ten brzeg i zaczynam tutaj zwijać tak równomiernie, żeby nam się tutaj wszystko ładnie zawinęło. Mamy zawinięte. Teraz bierzemy taki dość ostry nóż i kroimy takie plastry, tak jakbyśmy kroili roladę. Ja je układam w takiej odległości, żeby one się po rozroście, po drugiej fermentacji jeszcze ze sobą stykały. Jeżeli rozłożycie je troszeczkę szerzej, to one po prostu będą takie indywidualne, będą każda osobno. Druga fermentacja będzie miała wymiar nie czasowy, tylko wymiar tak zwanej dojrzałości piecowej. Będziemy czekać, aż tutaj nasze cynamonki będą miały taką optymalną objętość. Zobaczymy, ile to wyjdzie. Ja Wam oczywiście powiem, jak u mnie to wyjdzie w praktyce. Więc ja zaraz rozwałkuję sobie drugą porcję ciasta, dorzucę tutaj i poinformuję, ile to będzie wszystko trwało. Dobrze, nasze cynamonki sobie bardzo ładnie wyrosły. To jest tak mniej więcej już ten etap, kiedy one są już takie bardzo mięciutkie, delikatne. Teraz posmarujemy je sobie roztrzepanym jajkiem. Ja sobie wcześniej roztrzepałam rózgą. Taką warstwę tutaj, o. One będą się bardzo ładnie wtedy błyszczały. I ta warstwa na górze może będzie troszeczkę taka nawet bardziej chrupiąca dzięki temu. To jak długo rosną Wasze cynamonki? Nasze tutaj w tej drugim etapie rosły 25 minut, ale to jak długo będą rosły jest zależne od tego, jaką macie temperaturę w domu. Czy jest ciepło, czy akurat macie otwarte okno. To będzie miało tutaj duży wpływ. Jeżeli będzie chłodniej, to troszeczkę może być wydłużona ta fermentacja. Ja sobie już wcześniej troszeczkę włączyłam piekarnik na 180 stopni, pieczenie góra-dół. Będziemy je piec około tak 20 minut. Zobaczymy. Na koniec podam Wam, ile to u mnie zajęło.
Dobrze, i wrzucamy nasze cynamonki do piekarnika. Tak jak mówiłam wcześniej, pieczenie góra-dół. Około 20 minut, może troszeczkę dłużej, zobaczymy, jak to wyjdzie ostatecznie. Po 20 minutach pieczenia nasze cynamonki są upieczone. One się tutaj tak bardzo fajnie posklejały. I tak naprawdę jak ostygną, to już można je jeść. Mam nadzieję, że Wasze cynamonki będą Wam smakowały. Zapraszam za tydzień, przyrządzimy wtedy babeczki świąteczne. I zapraszam też Was do polubienia strony na Facebooku Centrum Aktywności Lokalnej Księże.